Elo, witam serdecznie, bardzo was serdecznie witam w kolejnym odcinku z... Nie wiem, jak tą serię nazwać. Może pogadanki, ok? Albo po prostu nazwę tą serię po prostu filmy informacyjne. To tak. Ten kanał będzie taki po prostu luźny, luźne to będą odcinki. Na przykład quiz FNAFa albo jakieś, nie wiem, no po prostu to będą tylko quizy albo coś takiego, żeby rozluźnić ten kanał. Ale gry tutaj też będą, ale tylko Roblox, więc no, elo.